Czcigodny księże Pawle, drogie siostry zakonne, kochani bracia i siostry, rozpoczynamy w naszej parafii rekolekcje, doroczne rekolekcje wielkopostne i zawsze jest tak, że te rekolekcje, które przeżywamy, mogą podlegać takim różnym kryterium. Może nam się podobać, może nam się nie podobać. Możemy chodzić dlatego, że przeżywamy jakiś kryzys, mamy problemy, chcemy prosić o łaskę. Możemy też być na swój sposób ciekawi, co też nowego powie. Zazwyczaj nic nowego, bo jest, Ewangelia jest niezmienna, nie jest rzeczą właściwą, żeby się coś, coś nowego dowiedzieć, tylko rzeczą najwłaściwszą jest to, jak przyjąć to, co słyszymy. W każdej mszy świętej, w każdej mszy świętej powtarzamy te słowa, może na nie nie zwracamy uwagi, kiedy kapłan ukazuje Jezusa i mówi: oto Baranek Boży, to my, jako ludzie wierzący, mówimy: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko jedno słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Moc Bożego Słowa jest niesamowita. Jedno słowo Boże, jedno słowo, to dosłownie jedno zapamiętane słowo, które jak ziarno pada na glebę mojego serca, może uczynić, że serce moje stanie się przemienione łaską Boga. Taki jest, taka jest moc słowa. My jesteśmy jako chrześcijaństwo religią słowa. Ale jaka jest wobec tego właściwa postawa nasza, ludzi wierzących, jeśli chodzi chociażby o rekolekcje? To najlepiej chyba jest tak, że po prostu będziemy. Bo pierwszą formą miłości Pana Boga i drugiego człowieka jest obecność. Potem następują słowa, gesty, czułość, pomoc, miłosierdzie, no wszelkie formy miłości są dalej, ale podstawową formą miłości jest obecność. Dlatego Pan Bóg kocha nas poprzez to, że obiecał, że będzie z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. To są słowa Zbawiciela i On tego słowa dotrzymuje. Jest z nami. Jest z nami. Jeżeli dusza doświadcza Bożej miłości, Bożego miłosierdzia, to ta dusza chce być z Bogiem. I na tym polega właśnie to wszystko, co się, co dotyczy rekolekcji, w ogóle naszego życia wiary, naszego życia chrześcijańskiego. Jest to odpowiedź miłości na miłość. Gorzej, jeżeli dusza nie ma doświadczenia miłości, czuje się bezdomna, czuje się gdzieś zapomniana, tak się można czuć, ale na szczęście nie w uczuciach jest istota naszego życia. Uczucia się zmieniają, Ważne jest to, co, co dokonuje się w relacji nie tylko w skali uczuć, ale też poprzez właśnie też obecność, obecność. Dlatego też zachęcam serdecznie do tego, żebyśmy w tych dniach rekolekcji znaleźli czas, aby pobyć z Jezusem, aby być z Nim w tych dniach Wielkiego Postu. Kochani, dzisiejsza Ewangelia zaczyna się od słów, kiedy Pan Jezus zabiera ze sobą Piotra, Jana i Jakuba, aby wyszli na górę się modlić. I gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił. Początkiem wszelkiej przemiany naszego życia, pod każdym względem, wszelkiej przemiany, jest modlitwa. Nieraz jak asystuję przy małżeństwach, przy zawieraniu sakramentu małżeństwa, to widzę, no, w oczach kobiety jest zawsze to nadzieja, że ona tego chłopa jakoś zmieni. I to jest, to jest takie, czasami nawet to widać, jak one tak z pobłażliwością patrzą na tych facetów. Mówi, ja, poczekaj, daj mi trochę czasu, ja cię urobię. I potem po dwudziestu, dwudziestu pięciu latach okazuje się, że tam nic się nie zmieniło. Że on jaki był, taki jest. Że to nie jest tak, że, że my mamy patent na to, żeby na przykład zmienić drugiego człowieka. Możemy zmieniać, no, rzeczy zewnętrzne, kolor włosów, umeblowanie w domu, jakieś tam dodatki. To są, to jest zmiana, to są rzeczy bardzo powierzchowne. Ale przemiana dotyczy czegoś głębszego. Dotyczy czegoś, na co tak naprawdę do końca nie mamy wpływu, nawet jeżeli się bardzo staramy. Bo przemiana, o której dzisiaj słyszymy, to przemienienie pańskie, przemienienie na górze Tabor dotyczy drogi świętości, uświęcenia naszego życia. Jeżeli mamy problemy, a któż ich nie ma? Mamy swoje grzechy, któż ich nie ma? Niektóre tak przylgnęły, że już latami nie możemy się z nich, od nich uwolnić. Latami. Wokół nas żyją ludzie, którzy też mają swoje problemy, niekiedy nałogi okropne. W świecie, w którym żyjemy, liczba nałogów w przeciągu y, ostatnich lat wzrosła z dwudziestu sześciu oficjalnie do pięćdziesięciu paru. To jest po prostu eksplozja nałogów. Ludzie się uzależniają od wszystkiego, począwszy od tych smartfonów, internetu, hazardu, pornografii, alkoholizmu, nikotynizmu, wszelkich różnych rzeczy, są, jest masę nałogów. I to trwanie w tych nałogach pokazuje, że żyjemy zasadniczo w kulturze, gdzie zmysłowość jest Hołdowana. Przyjemność, zmysłowość są, są takimi, tak ważnymi dla ludzi rzeczami, że po prostu temu poświęcają czas. I bardzo łatwo wiemy, jak łatwo zobaczyć, do czego nałogi prowadzą. No nie da się uciec od problemów. Jeżeli ktoś ucieka od problemu na zasadzie picia alkoholu, to wiadomo, że to jest lawinowy postęp w uzależnieniu. Nie, nie da się rozwiązać problemu alkoholem ani żadną inną ucieczką. I Pan Jezus przypomina nam, że prawdziwa przemiana zaczyna się od modlitwy. Jest taki tutaj możliwe, że słyszeliście, niedaleko Warszawy, siedemdziesiąt kilometrów od Warszawy, miejscowość Garnek. W czasie drugiej wojny światowej, pierwszego września, kiedy Niemcy napadli na Polskę, proboszcz tej parafii podczas właśnie mszy świętej powiedział do ludzi: Hitler napadł na Polskę. Jest to człowiek, który jest posłany od szatana. Zrobi wielkie szkody, zniszczy, zabije miliony ludzi. Miliony ludzi. Ludzie będą bardzo cierpieć. I my na to w tej chwili nie mamy jakiegoś większego już wpływu. Ale jedną rzecz, którą możemy zrobić i musimy to zrobić, będziemy się modlili. I od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku codziennie przed Najświętszym Sakramentem był odmawiany różaniec. I to są fakty. Proszę sobie sprawdzić, bo to przecież można dzisiaj w tym wszechmocnym tak zwanym internecie wszystko można sobie zweryfikować. Dlatego ja tutaj nie śmiałbym podawać jakichś rzeczy nieprawdziwych. I proszę sobie zobaczyć, co się działo w tej miejscowości. Modlili się przez sześć lat. Początkowo przychodziły starsze babcie, niewiele osób, babcie i małe dzieci. Ale żaden żołnierz niemiecki nie zawitał do tej miejscowości. Wszyscy młodzieńcy, mężczyźni, którzy zostali, dostali pobór do wojska, chociaż przeszli niejednokrotnie bardzo ciężkie chwile, bo byli, bo byli w obozach koncentracyjnych i wywiezieni na Sybir, wszyscy po wojnie wrócili cali do swoich rodzin. Siła modlitwy, siła Różańca Świętego. Sami słyszymy, jak Matka Boża, która, której objawienia są e, chociażby to ostatnio w Medjugorje przed wojną, straszliwą wojną na Bałkanach, kiedy ludzie mordowali się w sposób no, okrutny, okrutny. Jak to jest, że w człowieku się takie instynkty, wydzie, że tak powiem, uwalniają? No niestety, tacy jesteśmy. I przestrzegała, jeżeli, jeżeli się nie będziecie modlili, nie będziecie pościli, przyjdzie wojna. Fatima, okrutna wojna przyszła, wyniszczająca.
I dzieje się również, święty Jakub w liście pyta wierzącą gminę, dlaczego są wojny między nami? I odpowiada, z pożądliwości naszych, z naszych grzechów. Z tego, że człowiek bardziej ukochał świat, ten grzech i to te wszystkie rzeczy niż Pana Boga. I my sami wiemy, że to tak funkcjonuje, że, że świat stał się arogancki. Ludzie stali się aroganccy wobec Pana Boga. Wyśmiewany Pan Bóg, oczerniany, odrzucany. No i długo nie trzeba było czekać. Długo nie trzeba było czekać, żeby jakiś tam Hitlerek na wschodzie się odezwał. I, I to tak jest. I to tak funkcjonuje. Dlatego teraz, w tym czasie, kiedy u naszych granic toczy się krwawa wojna, my musimy zrozumieć, że ocalenie jest w Panu Bogu, w modlitwie jest ocalenie. Tu jest przemiana. I nawet jeżeli się komuś wydaje, że jest to strata czasu, bo tak niekiedy modlitwa niektórym może się wydaje, że jest to strata czasu, że w tym czasie mogliśmy zrobić tyle rzeczy. To trwanie przed Bogiem przynosi niesamowite owoce w życiu tego, który się modli i w życiu tych, za których się modli. Znamy te przykłady z historii, można by wymieniać, ile modlitwa przemieniła serc, ile modlitwa, dzięki modlitwie, dzięki Bożej łasce, ilu ludzi przeszło to życie w sposób naprawdę godny i pomimo tego, że było trudno, byli, zostali uświęceni, zbawieni. Trzeba nam się modlić. Dzisiaj nie modlimy się najczęściej, to jest chyba naj, najczęstszy grzech w konfesjonale. Brak modlitwy albo zła modlitwa. Najczęściej się z tego spowiadamy. Dlaczego tak jest? Kochani, zobaczcie, tak jak tutaj jesteście dzisiaj w świątyni. Możecie powiedzieć tak, przyszedłem, bo mam potrzebę spotkania się z Bogiem. W porządku. Przyszedłem, bo jest niedziela i tak trzeba, żeby w niedzielę być na mszy świętej. Przyszedłem, dlatego że no tak jestem przyzwyczajony, bo i, ta, i tak dalej, i tak dalej. No wszystko poniekąd to jest racja. Ale najistotniejsze jest to, że przyszedłem dlatego, że Pan Bóg jest na pierwszym miejscu w moim życiu. Ludzie się nie modlą i nie chodzą do kościoła z prostych powodów. Praca, nauka, zmęczenie, lenistwo, choroby, problemy, złe samopoczucie, ludzie, wydarzenia. Dziesiątki, dziesiątki rzeczy, które się dzieją. Wszystko.
I wielu zatrzyma się na tym. Niektórzy, przecież już jestem trzydzieści lat starym księdzem, to już się nasłuchałem tych rzeczy. Proszę księdza, ja też mam prawo do odpoczynku. Miej, nie ma problemu. Możesz. Od wyboru Boga, od tego, że Pan Bóg jest na pierwszym miejscu w moim życiu, zaczyna się każda modlitwa. Jeżeli tego nie ma, to co ci Pana Boga zabiera? No coś ci Pana Boga zabiera. Nie widzisz tego, że musisz o Niego walczyć, o przyjaźń z Nim? I modlitwa jest właśnie tą formą, pierwszą formą miłości, czyli obecności wobec tego, kogo kocham. Obecności. Postawię wam pytanie retoryczne, no bo <laughs> ono jest retoryczne, bo może większość z was zna, nie, zna na nie odpowiedź, ale no kiedy syn marnotrawny się nawrócił? Znamy tę przypowieść Jezusa przepiękną. Miał ojciec dwóch synów, jeden poszedł, wszystko roztrwonił, skończył ze świniami, czyli z, no, ześwinił się, uświnił się totalnie w swoim życiu. Kiedy on się nawrócił? Nie wtedy, kiedy sobie przypomniał, ile ma grzechów. Bo są tacy ludzie, którzy skupiają się na sobie. On nawet jak idzie do spowiedzi, to jest tak skupiony na sobie, tak skupiony na tych wszystkich sytuacjach, które się w jego życiu dzieją, że, że to jest po prostu aż czasami no, niesmaczne. No. Trzeba, może tak, czasami człowiek ma ochotę powiedzieć, no odpuść sobie, chłopie, odpuść sobie. Człowiek, syn marnotrawny, zobaczcie, przeczytajcie sobie Ewangelię Łukasza, piętnasty rozdział. Syn marnotrawny nawrócił się wtedy, kiedy sobie przypomniał, że ma ojca, który go kocha. Że u tego ojca jest pod dostatkiem jedzenia. Tylko wtedy można się nawrócić, kiedy my mamy ojca, kiedy mamy do kogo wrócić i kiedy wiemy, że i czujemy to, jakkolwiek by to nazwał, wiemy, czujemy, przeżywamy, doświadczamy, że Bóg jest dobrym ojcem. Wtedy można wrócić, nawet jeżeli się człowiek uświni w życiu niesamowicie, przez różne grzechy. I tak samo, tak samo w naszej duszy się to dokonuje. Jeżeli ta dusza ma doświadczenie miłości, jeżeli on, ta dusza ma doświadczenie Boga, który jest dobry, no to wtedy ta dusza idzie w modlitwę, idzie na spotkanie z Bogiem. I nie zawsze, zobaczcie, mamy takie czasami, ktoś mówi, mam wyrzuty sumienia, że się modlę za mało, albo... Ale to niekoniecznie jest wyrzut sumienia, że Pan Bóg cię upomina. Weź, spojrzyj na to inaczej. To jest wołanie Ducha Świętego w tobie. Duch Święty woła, żebyś się zaczął modlić.
Jesteśmy przyzwyczajeni i to jest oczywiście, proszę mnie dobrze zrozumieć, jest to bardzo niedojrzałe. Jeżeli człowiek dorosły spowiada się, że nie pomodlił się pacierza. No to proszę, proszę mi powiedzieć, gdzie jest napisane, żeby się modlić pacierz rano i wieczorem? No niestety nigdzie. Nie, nie spotkamy tego w Ewangelii. Ale spotkamy w Ewangelii takie słowa Chrystusa Pana. Módlcie się nieustannie. I, po, i pacierz, tak zwany pacierz, rano i wieczorem jest wskazany dla dzieci, bo one, dziecko wchodzi w rytm modlitwy. I ono rano, wieczorem z rodzicami samo, z babcią czy tam z kimś modli się. Ale człowiek dojrzały to jest ten, który się modli tak, jak mówi Chrystus. Modli się nieustannie, czyli on jest w relacji. Bo zobaczcie, jeżeli my się ograniczamy tylko do pacierza, to co się dzieje? Dlaczego wieczorem się ciężko jest pomodlić? No bo jest to zadanie, obowiązek. A tyle się w ciągu dnia nabiegam, tyle jest wydarzeń ty, i jeszcze się trzeba pomodlić. To z czego, z czego, że tak powiem, rezygnujemy? No, z modlitwy, bo jest zadaniem, jest tylko obowiązkiem. Tak jak wielokrotnie dziecko ma opór do modlitwy, bo dla niego to jest często tylko obowiązek. Tylko obowiązek, ono tam nie widzi nic więcej. Jeżeli gdzieś tam w duszy nie ma tej relacji rozwiniętej, to ono tylko to czuje, no i tak musi się pomodlić, no to się pomodli, żeby mamie przyjemność zrobić, czy tam komuś. I to samo może być z dorosłym sercem, z dorosłą duszą człowieka, która, która no, ogranicza swoją relację do Pana Boga tylko do pacierza. No to wtedy nic z tego nie wynika. Po prostu no, no to jest dobre tylko samopoczucie, bo się pomodliłem. Znowu skupiamy się na sobie. Pan Bóg chce, abyśmy z Nim przeżywali nasze życie. To ktoś powie, no to co, ja mam cały czas odmawiać różaniec? No nie. To jest tak, jak kogoś kochasz, wiesz dobrze. Jeżeli kochasz żonę, to nawet jeżeli wyjeżdżasz za granicę do pracy, ale serce jest przy rodzinie, pamiętasz, dzwonisz, wysyłasz es em es a, dajesz znaki, że chcesz rozmawiać, że rozmawiasz, że no wszystko. No to jest miłość, to jest relacja. Przecież tego nie, to, to nie wymaga jakiejś wielkiej filozofii. To samo jest w modlitwie. To samo. Te chwile, przecież można się modlić gotując zupę i jadąc na zakupy, jadąc samochodem. Po co ci? Co wynika z tego, że ty słuchasz na okrągło tych samych informacji? Z lewa, z prawa, z pośrodku. Co, co to jest, że ty wszystko wiesz i po co ci to? No to po co ci to? Nic. Z tego nie wynika.
Co z tego, że ty wszystko wiesz, co jest na pierwszych stronach gazet, jak ty nie rozmawiasz ze swoją córką, ze swoją żoną, z mężem? Co z tego? To, to nic się nie uratuje, taka wiedza. Chodzi o to, że, że wiem, że to jest dla mnie ważne, że z tej modlitwy następuje przemiana serca, że może się w końcu dzięki łasce Bożej, dzięki łasce Bożej Pan Bóg mnie uwolni od mojego myślenia chorego, od moich y, chorych pragnień, od moich grzechów, od tego, że nie potrafię rozmawiać. Jak mąż może rozmawiać z żoną i żona z mężem, jeżeli się za siebie nie modlą? No to jest, jest modlitwa powierzchowna typu co w pracy, dzieci jak w szkole, co tam było, no i tyle. Dorosłe małżeństwo dojrzałe rozmawia o tym, co ona ma w sercu i co on ma w sercu. I ona wtedy wie, co on ma w sercu i on wie, co ona ma w sercu i niczego się nie muszą domyślać, ani żyć w założeniach. Tego potrzebujemy. Ty potrzebujesz wiedzieć, co Pan Bóg o tobie myśli. Czy inaczej jesteś samotna, samotny. Pan Bóg chce, żebyś wypowiedziała, wypowiedział, co masz w sercu swoim. Żebyś usłyszała też samą siebie, jak mówisz. To są wszystko rzeczy, które są dla nas ważne, bo nasze modlitwy Panu Bogu nie są potrzebne, ale Pan Bóg w trosce o człowieka zaprasza nas nieustannie do tego. Jeżeli się nie będziemy modlili, nie ostoimy się. Zobaczcie, ile ludzi odchodzi od Kościoła i będzie odchodziło. Kto odchodzi od Kościoła? Ci, którzy się nie modlą. Odejdą, to jest gwarantowane. Oni odpadną, bo w zasadzie to nic ich nie będzie trzymało. Natomiast modlitwa, rozmowa, tak samo jak w rodzinie, dobrej rodzinie. Dzisiaj z tym mamy coraz większe problemy, szczególnie przy wychowaniu małych dzieci czy, czy młodzieży, którzy w ogóle nie potrafią rozmawiać, którzy się skupiają tylko na, na tych komunikatorach wszelkiego rodzaju i oni w realu nie są w stanie rozmawiać o niczym. No. Mówił mi yy, ojciec dziewczyny nastoletniej, obiad niedzielny, a on mówi do niej przy stole i ona wydaje się, że ona patrzy, że ona, ona widzi, że rozmawia, ale, ale tak ona ma taki podzielny ten, że ona tam pod stołem ma tego smartfona i do niej mówi trzy razy, podaj mi sól. Za trzecim razem wysłał jej es em es a, od razu podała.
No. Babcie sobie muszą kupić świetne smartfony, żeby się z wnukami dogadać. Bo to, to nie ma siły, wszystko już jest tak funkcjonuje. Przecież oni, oni się tak na, na tych forach społecznościowych tak się komunikują, a jak spotka się chłopak z dziewczyną, nie ma o czym rozmawiać, oni nie potrafią. Siedzą przy kawie i każdy patrzy w telefon. No to to jest po prostu ubóstwo, totalne ubóstwo. No ale tak jest, no co zrobimy? Pomarudzimy na ten temat, wiemy, że tak się dzieje. Wiemy, że tak się dzieje. Musimy zrozumieć, że, że to jest po prostu uwstecznienie człowieka. Uwstecznienie. Nim człowiek zaczął mówić i pisać, to nie umiał mówić i nie umiał pisać. No, to się nazywa prymityw. Jak człowiek nie umie mówić, jak się nie umie rozmawiać, to jest uwstecznienie człowieka. I nie obrażajmy się na to, bo, bo to nie jest tak, że ja jako starsze pokolenie będę teraz narzekał na młodzież. To nie chodzi o to. Tylko my musimy zrozumieć, że coś złego się dzieje. Że coś, coś złego się dzieje, że my nie możemy na to pozwolić. Bo to jest nasza wiara i to jest nasze życie i to są nasze rodziny i musimy o miłość prawdziwą i o Boga walczyć. Jak ktoś to przegapi, to już potem jest za późno. Jest za późno po prostu. Niewiele się da zrobić. To tak jak nieodżałowanej pamięci ksiądz Pawlukiewicz przyszła, przyszła do niego młoda matka w siódmym miesiącu ciąży, jak to się mówi popularnie, i pyta go, proszę księdza, a od kiedy trzeba rozmawiać z małym dzieckiem? A on mówi, jest pani spóźniona siedem miesięcy. Jest pani już spóźniona siedem miesięcy. Z małym dzieckiem matka rozmawia od początku. Niby to takie oczywiste, prawda? Niby to takie oczywiste. Wszyscy wiedzą. Dlatego my nie możemy pozwolić sobie na to, żeby ktoś nam zabrał Jezusa. No nie możesz sobie na to pozwolić. Bo to, że jesteś, tak jak ludzie mówią, zmęczony, zapracowany i tak dalej. Ja pamiętam, jak byłem małym dzieckiem, myśmy chodzili jeszcze wtedy do, na katechezę do salki przykościelnej i siostry zakonne, które nas uczyły katechezy, narysowały taki plakat. <laughs> Pamiętam to w zasadzie to lata już, ale rozwój człowieka, taki noworodek, potem taki tam mały kaszojad, potem tam na większe coś tam. I, i też i trup w trumnie, w trumnie leży już trup. I podpis był o modlitwie. Za mały, za leniwy, zapracowany, za późno. <laughs> I tak to jest. Nawet babcie, które są na emeryturze i można powiedzieć, no tyle mają czasu dziewczyny. No ale babcie też głowa boli, ciśnienie spadło. Jest łatwo się modlić? Nie.
Na każdym etapie swojego życia przeżywasz zmaganie o modlitwę, o Boga. To jest, musisz to widzieć. Bo jak tego nie widzisz, to, to nie wiesz, co się z tobą dzieje. Nie wiesz, o co chodzi. Musisz to widzieć. To jest normalnie zmaganie. Tak to jest. W rozwoju człowieka. Tak to jest. Dlatego też chciejmy to widzieć, bo dzisiaj nam Pan Jezus przypomina, że przemiana zaczyna się od modlitwy. A jak się kończy przemiana? No to słuchajmy Ewangelii. Tu mamy takie zdanie. Z obłoku odezwał się głos Ojca. To jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. Kiedy słuchamy Jezusa, kiedy pozwolimy się Bogu prowadzić. Zobacz, kto ciebie w życiu prowadzi? Czy ty się w ogóle pozwalasz komuś prowadzić? Niedawno Jezus mówił w Ewangelii, jak ślepy ślepego prowadzi, obaj wpadną w dół. Jeżeli nie wpadniesz w ten dół za życia, to jest taki dół na miejscu, który nazywa się cmentarz, tam kopią takie doły i tam się wpada. Taka jest kolej rzeczy, jeżeli pozwalamy się prowadzić komuś, kto nie prowadzi nas do życia. Dlatego te święta paschalne, które przed nami, to jest radość nowego życia, które, da, które daje nam Jezus. Nowego życia, zmartwychwstania, które daje nam Chrystus. Kochani, bardzo zachęcam Was do, do tego, abyśmy ten czas rekolekcji wspólnie tutaj przeżyty w tej parafii, żeby on był właśnie takim czasem oddanym Panu Bogu. Niech Pan Bóg przemówi do naszych serc, żebyśmy się modląc doświadczyli Jego miłości. Amen.